Witam was, mordki, w pierwszym odcinku na moim kanale, takim z Bedwarsów, pogadankowym. Dzisiaj sobie pogramy trochę Bedwarsiki, myślę tam około 6-7 minut. No i zapraszam was do oglądania. Dobra, jesteśmy na pierwszej arenie. Oczywiście, jeżeli chcecie, możecie wbić sobie w opisie, macie cały opis mojego sprzętu i macie też mojego TikToka. Dobra. Oczywiście zachęcam do zostawienia subika i łapeczki w górę. A my lecimy już sobie do pierwszego typka. Ostatnio dosyć mało grałem, więc jak będę lamił, to sorry. No ale chyba to nie będzie miało miejsca. Albo w to wątpię. Skilla się chyba nie traci, nie? Znaczy, kto to wie? Dwa. Zdążę? Jest! Zdążyłem. No, nice. Mam jednego typa z głowy. No i lecimy sobie. Myślę, do kolejnego już możemy lecieć. Czerwonego nie ma. No, polecimy sobie do tego. A, do białego myślę. Biały, no, biały będzie tu. Gituwa. Jeżeli byście chcieli, to wbijajcie na live'iki. Są live'iki tak około, to przynajmniej dwa razy w tygodniu myślę są live'iki. Owa, on nie ma beda już. A, no i mnie też już nie ma. Dobra. No, mogę mieć seta, dobra. To sobie kupujemy tak secika, mieczyk. Sorry, jak będę jakoś tak kurwa gadał, jak nie wiem, jak jakiś taki no Januszek mały, no ale wiecie. Kiedyś się coś tam próbowało nagrywać, ale nie wychodziło. Teraz tak pomyślałem, dobra, biorę się za to, bo przecież nie będziecie na jakiś odcinek milion czekać. Przecież YouTube to nie tylko streamy, tylko też kontakt z widzami przez live, nie? Przez odcinki. Dobra, gituwa. Czekamy sobie na jednego diaksa. Potem do tej jakiejś rzepki trzeba iść.
Możecie oczywiście pisać komentarze, bo za komentarze bardzo dużo dają, o wiele większe zasięgi są przez komentarze. No, dobra, kupujemy sobie Sharpa. Co to mamy? Kurwa, pies mi zaczął szczekać. To, no i lecimy do tej rzepki. <gasps> O ja. Widzę, że on się tu do mnie budował. Nie wiem, czy mu wyszło, czy nie, ale... No wyszło mu. Ja pierniczę. Nie wytrzymię zaraz. Dobra. No myślisz, że się nabiorę? Dobra, ja sobie polecę na górę. Tam. Git. Cyk. Że tylko tak. Okej. Nie zależy. Dobra, nie ma typa. Ile? A, tylko dwa, myślę, że więcej. Dobra, gituwa. Zbroja, szybkie kopanie. I lecimy do kolejnej osoby, teraz do Timn. Czy jakoś tak. Lecimy sobie na emeraldy jeszcze. W sensie przez emeraldy. Oj. Dobra. Gituwa. Kto to jest żółty? Tam jest żółty, no to git. Uff, gorąco, było gorąco. O, idzie. On nas nie widzi. Siup, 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 siup. Tum, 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 tum. No to nie jest zły chłop. Dobra. Leci. Dobra, mamy już dosyć sporo itemków. Dajcie mi... A, to nie, to sklep. A, dobra, no i gituwa. Lecimy po ostatniego typa. To jest kacpelek, ty. On będzie miał diaks, o.
On mnie hitał od tyłu jakby. A, GG. Wyszedł chyba. A, musiał wyjść. Dobra, no to GG. Dobra, to dzięki za odcineczek. Widzimy się w następnym sub, like. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Siema.